Kurtki zimowe, ciepłe obuwie, czapki, szaliki i rękawiczki to tylko część darów, jakie w ostatni weekend mieszkańcy Słupska przynieśli do Nowego Teatru. Pomoc zbierano przy okazji spektaklu Ciemna Woda, w którym pojawia się między innymi wątek uchodźców. Każdy, kto przyniósł dary, mógł za darmo obejrzeć przedstawienie. Wszystkie zebrane w weekend rzeczy trafią do uchodźców, którzy od kilku tygodni przebywają w pasie granicznym między Polską a Białorusią, a nocami temperatura spada tam niemal do zera stopni Celsjusza. Teatr przyłączył się do akcji, którą prowadzi Stowarzyszenie Kobiecy Słupsk. Tam również mieszkańcy przynieśli już mnóstwo darów, które trafią na granicę, a stowarzyszenie kupiło koce termiczne i namioty. Organizatorzy zbiórki proszą jeszcze głównie o męską odzież termiczną i wygodne, najlepiej sportowe obuwie męskie. Potrzebna jest też wysokoenergetyczna żywność, czekolady, batony białkowe, izotoniki oraz wafle ryżowe. Dary można przynosić jeszcze do piątku do siedziby Stowarzyszenia Kobiecy Słupsk w Skopie przy ulicy Niedziałkowskiego sześć lub do siedziby Nowego Teatru przy ulicy Lutosławskiego jeden.